Nicki Pedersen opuszcza stadion w trakcie zawodów, tłumaczy się chorobą. Gorąco podczas derbów, petardy wyleciały na tor. Czy same nie wyleciały, ale oprócz tego... Za nami Grand Prix w Gorzowie i pierwsza wygrana Brady'ego Kurtza, żółta kartka dla Szymona Woźniaka i zwycięstwo Unii Tarnów. Niemiecki żużlowiec po wypadku samochodowym, zdjęcia przerażają. Kacper Woryna opuści Włókniarz Częstochowa. Cześć, ja jestem Łukasz i przeglądam dla was żużlowe internety, żebyście wy nie musieli tego robić. Zachęcam do subskrypcji, a my lećmy z tym materiałem. A zaczniemy sobie od tematu ostatniego Grand Prix, jakie odbyło się na gorzowskim Jancarzu. Już w kwalifikacjach wiedzieliśmy, że to będzie ciekawa runda. Dwukrotnie upadł na tor Robert Lambert, bez kontaktu z rywalem. Najlepszym żużlowcem tamtego dnia okazał się Brady Kurtz, który pokonał wychowanka Jancarza, można powiedzieć, Bartosza Zmarzlika. On na drugim miejscu. Dla Australijczyka było to pierwsze zwycięstwo Grand Prix w karierze i kolejny finał w tym roku zresztą. A oprócz nich na podium stanął także Daniel Bewley. Ale podczas dekoracji zawodników doszło do małego pożaru, interweniować musiała gaśnica. Kiedy na stadionie było ciemno, widzowie zauważyli ogień na murawie. Po kilku chwilach służby poradziły sobie z tym faktem. Co ciekawe, runda Grand Prix w Gorzowie przeszła do historii i to nie ze względu na ściganie, w każdym razie nie tylko. Po raz pierwszy na wieżyczce sędziowskiej podczas zawodów Speedway Grand Prix zasiadła kobieta, Christina Turnbull. I chociaż już nieraz sędziowała ważne zawody, to sędzią dla najlepszych zawodników świata jeszcze nie była. A poradziła sobie bardzo dobrze, mi się wydaje. Co sądzicie? Wyjątkowo urokliwe były ostatnie rundy Speedway Grand Prix w Manchesterze. Fantastyczne ściganie i zwycięstwa faworytów, co tu dużo mówić. Dawno nie widzieliśmy aż tylu mijanek podczas zawodów. Jak to powiedział komentator Korościel, powinno być dziesięć rund Grand Prix w Manchesterze i żadnej nigdzie indziej. W piątek górą był Daniel Bewley, przed własną publicznością pokazał swój wielki kunszt jeździecki. Drugi był Bartosz Zmarzlik, na trzecim Brady Kurtz. W sobotę równych sobie nie miał nasz zawodnik, pokonując w finale Brady'ego Kurtza i Fredrika Lindgrena. I wydaje mi się, że to właśnie z Australijczykiem Bartosz Zmarzlik stoczy bój o Mistrzostwo Świata. Po rundzie w Gorzowie to powiedziałbym nawet na pewno, a następna runda odbędzie się już, patrzę, piątego lipca w szwedzkiej Målilli. Jeśli jest coś, co można powiedzieć o tegorocznym cyklu, to zdecydowanie to, że Brady Kurtz jest czarnym koniem, praktycznie nikt na niego nie stawiał. Wywalczył sobie w zeszłym roku awans, okej, ale nikt chyba nie spodziewał się, że będzie walczył jak równy z równym z Bartoszem Zmarzlikiem. Oj, zacieram ręce na finał tej walki. A teraz szybki news. Nowym zawodnikiem klubu T Z Ostrovii został Anders Rowe. Życzymy powodzenia. A skoro jesteśmy już w temacie Ostrovii, no to tutaj fotka pana Marka Cieślaka właśnie podczas meczu w Ostrowie. <laughs> Piękne wspomnienia wracają. Piękne. Piękne wspomnienia będziemy też mieć po pierwszej rundzie I M P U, czyli indywidualnych mistrzostw Polski, które odbyły się ostatnio na Moto Arenie w Toruniu. Bo jeśli oglądaliście zawody, to wiecie, że z jednej strony ta runda dała nam bardzo rozciągnięte i nudne biegi, a z drugiej strony fantastyczną rywalizację. Jak na przykład Bartosza Zmarzlika i Piotra Pawlickiego, którzy sunęli jak za starych dobrych czasów, aż miło było popatrzeć. Ostatecznie górą był młodszy z braci Pawlickich.
Zmarzlik jechał tak zaciekle, że nawet dotykał opony rywala, co jest niebezpieczne, ale bardzo efektowne. Fantastycznie przez całe zawody prezentował się gospodarz Patryk Dudek, który wjechał bezpośrednio do finału z Bartoszem Zmarzlikiem. Bieg półfinałowy to dwa pierwsze miejsca Kacpra Woryny i Dominika Kubery. Na tym etapie odpadł Wiktor Przyjemski i Piotr Pawlicki. Finałowe starcie z teoretycznie najgorszego pola wygrał właśnie Dominik Kubera, który nie chował swojej radości. Swoją drogą genialny atak na wejściu w drugi łuk. Tutaj zawodnik motoru pokazał klasę. Na drugim i trzecim miejscu podium Patryk Dudek i Bartosz Zmarzlik po fantastycznym pojedynku w finale. Wielkie, wielkie brawa. Co mnie osobiście zaskoczyło, to taki przyczepny toruński owal. Nawet Paweł Przedpełski, który jest wychowankiem klubu z Torunia, mówił, że chyba nigdy na takim torze tam nie jeździł. Ale trzeba podkreślić, że zawody przejechały bez najmniejszego problemu. Jeśli nie licząc kulejących żużlowców. Najpierw z rywalizacji wycofał się Kevin Małkiewicz. Dzień wcześniej zanotował upadek w D M P J i nie chciał ryzykować zdrowiem swoim oraz innych. Wydawało się, że Bartosz Kowalski również nie jest pełny sił, ale on swój bieg wygrał. No i Kuba Krawczyk, który ledwo chodził po parkingu. Przypomnę, że on miał niedawno złamaną nogę. Może takie ryzykowanie zdrowiem swoim oraz innych nie jest za dobre, może czasem warto odpuścić i dać się ścigać innym żużlowcom, którzy być może zdrowi wystąpiliby w tych zawodach. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Niedawno dowiedzieliśmy się, że z życiem pożegnała się legenda Ice Speedwaya. Rosjanin Nikołaj Krasnikow był wielokrotnym medalistą, ale i mistrzem świata w tej dyscyplinie. Zdobywał mistrzostwo osiem lat z rzędu. Niestety zawodnik zginął w wypadku samochodowym. Cześć jego pamięci. W wypadku samochodowym ucierpiał też niemiecki żużlowiec Sebastian Kössler. Jak poinformował na swoich mediach. Jak niektórzy mogli już usłyszeć, ja i mój zespół braliśmy udział w wypadku samochodowym w środę po południu, zaledwie kilka minut po rozpoczęciu naszej podróży do Olching. Nadjeżdżający samochód wjechał na nasz pas i uderzył w nas czołowo. Van jest całkowicie zniszczony i sporo mojego sprzętu. Mój ojciec i mechanicy są dość poobijani i doznali poważnych obrażeń. Miałem stłuczone kolano i złamany kręg T dwanaście w plecach. To oznacza, że mój sezon prawie się skończył, ponieważ niestety będę musiał zrobić sobie przerwę od wyścigów przez osiem do dwunastu tygodni. Ale to nie jest akurat najważniejsza tego kwestia. Przyznacie, że zdjęcia tego busa są, co tu dużo mówić, przerażające. Życzymy Sebastianowi dużo, dużo zdrowia. A skoro w temacie upadków jesteśmy, to nie można nie wspomnieć o upadku Oliwiera Buszkiewicza w ostatniej rundzie D M P J-ów. Niestety na prostej Oliwier zahaczył o tylne koło Kacpra Łobodzińskiego i bardzo groźnie upadł na tor. Pojawiła się karetka. Na szczęście w tym przypadku obyło się bez złamań. Złamań nie było też w przypadku Nikodema Mikołajczyka. Żużlowiec, który dopiero co wracał po kontuzji, znowu upadł na tor. Przy upadku młodzieżowiec rozciął sobie łuk brwiowy i narzekał na ból głowy. Pojechał do szpitala na badania. Na szczęście skończyło się na strachu.
W piątkowych zawodach Ekstraligi wystąpił. To jest ogromny pech zarówno dla zawodnika, jak i dla Sparty Wrocław, która i tak ma już szpital w drużynie, ale nie na tyle duży, żeby przeszkodziło im to w zdobywaniu zwycięstw, o czym powiem za chwilę. Co za mecz wydarzył się wczoraj w Grudziądzu! O mój Boże, derby Kujaw i Pomorza! Piękno speedwaya zawarte na tym jednym obrazku, fantastyczne ściganie, walka do samego końca, dopiero w ostatnim biegu piętnastym dowiedzieliśmy się, kto stamtąd wywiezie dwa punkty, a nawet trzy, bo się okazało, że to Apator Toruń, przepraszam, K S Toruń zwyciężył w tym spotkaniu i wywiózł pełną pulę z Grudziądza. Jak to mówił komentator Dryła, trzeci raz w tym tysiącleciu Grudziądz został zdobyty przez toruńską ekipę. Wielkie, wielkie brawa naprawdę dla zawodników. Fantastyczna jazda, czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu. Nikt się chyba na trybunach gospodarzy tego nie spodziewał, bo na gości pewnie tak. A na trybunach działo się bardzo dużo również i o tym sobie krótko teraz porozmawiamy. Zaczęło się od tego, że na trybunie gości pojawił się ogień. Ekipa gospodarzy nie została obojętna i pokaz pirotechniki, jaki zobaczyliśmy, był bardzo okazały. Był na tyle okazały, że studio Canal Plus Sport nie mogło być widoczne na telewizji, bo nic byśmy nie widzieli, <laughs> więc yy, niezły pokaz fajerwerków. Natomiast to, co wydarzyło się chwilę później, to już przekroczyło granicę dobrego smaku, bo na tor ze strony kibiców gości rzucone zostały petardy. I to kiedy zawodnicy przygotowywali się do wyjazdu na tor. Nie, oni przygotowywali się do startu, do biegu, oni już byli na torze. Zostali zawróceni do parku maszyn, a jak się okazało, jeden z wirażowych został trafiony petardą. Wirażowego szybko poproszono do pokoju lekarza i został opatrzony, po czym wrócił na swoje stanowisko pracy. Ale to granica, która została ewidentnie przekroczona. Bo wyobraźmy sobie sytuację, co by było, gdyby taka petarda wylądowała w trakcie biegu na torze albo na murawie. To jest już bardzo niebezpieczne, ta granica nie może być przekroczona. Sędzia oczywiście zawinął zawodników z powrotem do parku maszyn. Jeden niestety wirażowy oberwał petardą, ale chyba mu nic nie ma, bo wrócił, tak jak mówię, na swoje stanowisko pracy. Natomiast to już jest chyba krok za daleko. Było to bardzo nieodpowiedzialne, powiedziałbym nawet, że to było bardzo durne zachowanie. Nagrywam to na gorąco tuż po zakończeniu tego spotkania, więc jeśli coś jeszcze się wydarzy, to wam za chwilę dogram w głosowej po prostu informacji. Wiecie, ja wielokrotnie chodziłem na mecze piłkarskie, na mecze żużlowe. Dla mnie pirotechniczne pokazy na stadionach to jest, powiedział, no nie powiedziałbym chleb powszedni, ale normalna sytuacja. I w ostatnim odcinku, kiedy rozmawiałem o kibicach G K M-u Grudziądz, to broniłem nawet tych kibiców, że wiecie, no zawieszenie z takie rzeczy, no nic się przecież nie stało takiego. Natomiast w tej sytuacji zdecydowanie tutaj, no do takiej sytuacji po prostu nie powinno dojść. Taka sytuacja nie powinna się wydarzyć i zapewne Ekstraliga wyciągnie konsekwencje, bo przez to mecz został przerwany na dobre piętnaście dwadzieścia minut, a to już nie są żarty. <laughs> Ale najbardziej rozbawiła mnie sytuacja w studio Canal Plus Sport. Pan Michał Mitrut mówił, że to są, no nie powiedział chyba słowa dokładnie wandale, ale powiedział, że no bardzo złe zachowanie kibiców, żenujące i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem pan Tomasz Gollob powiedział, no tak, ale zwróćmy uwagę, że tutaj tak naprawdę nic się nie stało, to znaczy petardy zostały rzucone, wirażowy oberwał.
Te fajerwerki były, ale oprócz tego to nic się nie dzieje. <laughs> A nie, no to to spoko, nie? Troszkę tylko przykro, że przez takie zachowanie kibiców ten mecz zostanie zapamiętany głównie przez te petardy, a może nie, a może właśnie zostanie zapamiętany ze względu na te świetne ściganie, bo derby Kujaw i Pomorza z takiego ścigania słyną, bo to już nie pierwszy raz, kiedy oglądamy tak zacięte spotkanie tych dwóch drużyn. Uff. Mam tylko nadzieję, że panu Wirażowemu oraz innym kibicom nic się nie stało w związku z tymi petardami, fajerwerkami. Czy kiedy nagrywam, to nie ma takiej informacji, że coś się stało, nie? Było grubo, było grubo, było bardzo grubo, było bardzo gorąco. W ogóle ta niedziela była niesamowicie mocna. Ten odcinek również <laughs> jest niesamowicie mocny z tego względu. Powiem wam, że zastanawiałem się właśnie, który z tematów ma być głównym w tym odcinku, czy sprawa tych petard z derbów Kujaw i Pomorza, czy jednak sprawa Nickiego Pedersena i jego ucieczki z Olimpijskiego, i wybrałem ten drugi temat i teraz sobie o nim pogadamy. I jeszcze pozwolę sobie teraz dograć, bo już po meczu i po moich nagrywkach pojawiła się informacja, że w składzie G K M-u Grudziądz na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty zostaje Michael Jepsen Jensen. Fani Gołębi na pewno się cieszą. A co się działo na ekstraligowych torach w ten weekend? Wilki Krosno wygrały mecz u siebie z Unią Tarnów pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Podczas tego spotkania Krzysztof Cegielski poinformował o aktualnym stanie zdrowia Daniela Kaczmarka. Daniel na początku kwietnia zaliczył upadek u siebie na torze w Gdańsku, a lekarze stwierdzili porażenie czterokończynowe. Pierwsze informacje nie były optymistyczne, pojawiła się zbiórka pieniędzy. Stało się jasne, że Daniel w tym roku raczej już nie wróci do ścigania. Jak powiedział Krzysztof Cegielski, widać poprawę w jego stanie zdrowia. Lepiej siada, lepiej wstaje, ale powiedział też o przełomie. Przełom nastąpił w jego głowie, jest to przełom mentalny. No szczerze mówiąc, nie brzmi to jakoś bardzo optymistycznie, dalej sytuacja jest pewnie bardzo trudna. Mamy nadzieję do jak najszybszego powrotu Daniela do zdrowia, już nie mówiąc nawet o powrocie na tor. W sobotę na łódzkiej Motoarenie Byki z Leszna wygrały spotkanie wynikiem czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu. W niedzielę remis padł w Ostrowie. Ostrovia podzieliła się punktami z P S Ż-em Poznań. Falubaz wygrywał siebie z Włókniarzem Częstochowa. Piękna rywalizacja, piękna walka. Liderem gospodarzy Leon Madsen trzynaście punktów, a punkt bonusowy również zostaje w Zielonej Górze. Natomiast Unia Tarnów wygrała spotkanie z Polonią Bydgoszcz. Jaskółki z Tarnowa sprawiły sporą niespodziankę i wygrały ten mecz pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu, ale przełomowym był bieg dziewiąty i starcie Jana Henle-, He-, i starcie Jana Heleniaka z Szymonem Woźniakiem. Woźniak za swoje zachowanie otrzymał wykluczenie oraz żółtą kartkę. Młodzieżowiec Unii Tarnów powiedział następująco: tak na żużlu się nie jeździ, że dopycha się kogoś do płotu, a zwłaszcza, że byłem szybszy. Czy był szybszy, no to jest kwestia dyskusyjna. Cała ta sytuacja to jest kwestia dyskusyjna, bo szczerze mówiąc, ja bym tutaj zostawił czterech zawodników w biegu, jeśli oczywiście byłaby taka opcja. Oczywiście w regulaminie nie ma takiej opcji, więc sędzia kogoś musiał wykluczyć. No i dobra, jak wykluczył Szymona Woźniaka w porządku, ale w tym momencie wygląda mi to na podwójne karanie, bo Szymon dostał jeszcze żółtą kartkę. To chyba lekka przesada, co? Mało tego, powiem więcej. Wielu kibiców jest zdania, że to juniorowi Unii Tarnów należało się wykluczenie, I ja też chyba skłaniam się do tego zdania. Zresztą tutaj nie było dobrej decyzji. Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę to się mogło potoczyć i każda z tych decyzji mogłaby się obronić. Ale ta sytuacja była przełomowa w kontekście całego meczu. Później trzy biegi Unia Tarnów wygrała pięć do jednego, a jeden z biegów wygrał nawet sam Jan Heleniak. Niemniej gratulacje dla Polonii Bydgoszcz za walkę, no i gratulacje dla zwycięzców. A teraz segment szybkie newsy, a właściwie to szybkie spekulacje, bo w ostatnich dniach pojawiło się dużo ciekawych informacji. Media mówią, że Kacper Woryna, na pewno, w cudzysłowie, pożegna się z Włókniarzem Częstochowa, a nowym pracodawcą Polaka ma być Motor Lublin. Do tego samego Motoru Lublin ma trafić Martin Vaculik, który ostatnio zresztą zaliczył upadek w rundzie Grand Prix w Gorzowie, życzymy zdrowia, bo o tym nie wspomniałem. W ostatnim meczu przy Alejach Zygmuntowskich pokazał się z niezłej strony, co może, nie wiem, cieszyć kibiców Motoru czy coś. Ryan Douglas może dołączyć do G K M-u Grudziądz. Pojawiły się informacje, że działacze G K M-u chcą pozbyć się jeżdżącego w kratkę Jamona Lidseya, a za niego ma pojawić się właśnie zawodnik P S G Poznań. Bierzcie to wszystko z przymrużeniem oka. Piątkowe mecze Ekstraligi również dostarczyły sporo emocji, chociaż zapowiadała nam się kolejka pogromów. Motor Lublin u siebie pokonał bezbarwną Stal Gorzów pięćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu. Byłoby jeszcze gorzej, gdyby nie fakt, że liderzy Motoru oddawali swoje biegi. Oczywiście nikt nie spodziewał się zwycięstwa Stali na wyjeździe, no nie tak łatwo pokonuje się mistrzów Polski, ale kibice gości chyba mogli liczyć na troszkę więcej walki. Walka była za to na Olimpijskim, gdzie R O W Rybnik przyjechał walczyć o ważne dwa punkty. Niektórzy internauci mówili nawet, że tak osłabiona Sparta to R O W z palcem w nosie pokona. No ale jednak nie pokonał. Wynik pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech. Liderem zespołu gości był Maksym Drabik, który doskonale zna tamte kąty. Na końcu obudził się także Gleb Czugunow, który w Sparcie przejeździł bodaj sześć lat. Z obowiązku dziennikarskiego powiem, że komplet punktów zaliczył Brady Kurtz, dwanaście punktów na jego koncie, a ostatni bieg oddał Nikodemowi Mikołajczykowi. Jednak co podczas tego spotkania zwróciło największą uwagę, to fatalna dyspozycja Nickiego Pedersena. W trzech startach przywiózł zaledwie jeden punkt, pokonując tylko kolegę z drużyny Jespera Knudsena. Później był już zastępowany. Jak przekazała dziennikarka Eleven Sports Joanna Cedrych, Nicki Pedersen opuścił już park maszyn, okąpał się, spakował i poszedł do busa. No cóż, z moralnego punktu widzenia wydaje mi się, że Nicki Pedersen powinien przetrzymać, zostać ze swoją drużyną, wspierać ich w tych ciężkich chwilach. Na zwycięstwo oczywiście nie było mowy, no ale sama obecność takiego, takiej legendy mogłaby, nie wiem, jakoś natchnąć ich do walki, no po prostu tak się chyba robi. Tymczasem w mediach po meczu trzykrotny mistrz świata tłumaczył się chorobą. Był odrętwiały i dlatego jego wyniki w duńskiej oraz polskiej lidze były mizerne. Zapowiedział też, że robi sobie przerwę od ścigania, aż do przyszłej niedzieli. W związku z tym zachowaniem pojawiły się głosy, i to dość uzasadnione, czy może w następnym meczu nie warto by tak Troszeczkę Nickiego Pedersena nie odsunąć od składu. Być może Chris Holder przywiózłby ciut więcej niż tylko jeden punkt i to na własnym koledze. Trener Piotr Żyto do tej pory twardo stał przy swoim i Duńczyka w składzie trzymał, ale tu już nie ma co udawać, że będzie lepiej, po prostu trzeba działać, jeśli rekiny chcą myśleć o utrzymaniu. I wiadomo, trzeba mieć ogromny cojones, żeby podejść do Nickiego Pedersena i powiedzieć mu, że nie jedzie, że jedzie ktoś inny. No ale chyba od tego jest trener, żeby takie decyzje podejmować, bo tutaj już nie ma co ratować, tutaj trzeba działać. A aktualnie miejsca dla Pedersena, przynajmniej ja w składzie Rybnika, nie widzę. Co ciekawe, komuś tak zaimponował Pedersen w kewlarze Rybnika, że postanowił zrobić specjalny mural na jego cześć, który zresztą sam żużlowiec odwiedził i zautografował. Swoją drogą brawa dla pana Karola i dla pana Adama, bo stworzyli naprawdę arcydzieło. Ale wracając do Pedersena, jak pisze portal speedway news kropka p l, Pedersen może z tamtego meczu zostać nawet zdyskwalifikowany. A dlaczego? Bowiem zgodnie z regulaminem, jeśli żużlowiec nie otrzymał zgody na opuszczenie terenu stadionu, grozi mu odjęcie jego dorobku punktowego w danym meczu. <laughs> Akurat w tym przypadku odjęcie tego jednego punkta Pedersena absolutnie nic nie zmieni, to nie ma żadnego znaczenia, ale warto podkreślić, że Pedersen opuścił stadion jeszcze przed biegami nominowanymi. No i taki to jest już ten nasz Nikodem. Czy ktoś jest zaskoczony? Nie sądzę. Czy taka sytuacja już się nigdy nie wydarzy z jego strony? Nie sądzę. Czy Pedersen zostanie dalej w składzie Rybnika? Powiedziałbym nie sądzę, ale chciałbym się mylić. Chciałbym, żeby Pedersen jednak został w składzie i zrobił dwucyfrówkę u siebie przy Gliwickiej. Tylko pytanie, czy nie przeszkodzi mu przy tym PESEL. A nie zaszkodzi, jeśli wbijecie na Instagrama fani Czarnego Sportu, bo tam newsy pojawiają się ciut szybciej. Zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport i do następnego odcinka. Na razie, cześć! A miał być krótki odcinek.